A kuku. No to regulujemy. O, nie wchodzi. Nie, nie będzie. No to podregulowaliśmy. O, teraz ładnie służliwie mi tu wchodzi. Mamy PDE-ka z 10 roku z przebiegiem niespełna 1 000 000 kilometrów. No tutaj wydech też mamy luźny i pompowtrysk podstawiony. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać, ale wystaje. Wystaje szymer. No to pompowtrysk jest przystawiony. Zobaczymy, to jest pierwszy, który reguluje. Zobaczymy, jak wyjdą kolejne. No patrzcie się, jednak kiedyś to sprzęgła były inne. Kurka, bo no mało co pod... Czekaj, będzie dobrze widać? Jakby to pokazać. O, czekaj, wytrę aparat. Teraz będzie widać, patrzcie się. Auto ma 900 chyba 70 czy 980 tysięcy już oryginalne sprzęgło. Patrzcie się, jak mało są łapki wytarte. I faktycznie, tak jak kiedyś gość dodał nagranie z tym manem, co wymienił jedną z dwóch głowiczek i auto spłynęło. Oryginalna 20-letnia głowiczka była nietknięta, a ta nowa głowiczka po prostu spłynęła, jakby była z plastiku. I dokładnie tak samo jest, widzicie, ze spinkami do sprzęgła. To jest 2010 rok. Zobaczcie, jak mało wytarte są łapki. Ale no niestety i tak będą musieli robić sprzęgło, bo patrzcie się. Ja przyjechałem tylko zawory wyregulować. Ładnie się leje z simmeringu. Leje się również, o, leje się również z pompy oleju w skrzyni biegów. Auto ma prawie że bańkę, więc chłopaki będą musieli sobie sprzęgiełko machnąć. Filtr oleju nie jest zgnity. Ogólnie w bardzo ładnym stanie jest ta V8 na poduszce z przodu. Kurka wodna. Roksik musi być, majsterki, nie? Tyle ma przejechane. O 940 ma. Kurka wodna. Będziemy ją teraz tutaj diagnozować, skrzynię kalibrować, ale bardzo ładnie chodzi. Nowy objaw doszedł. Słychać teraz sprężarkę, jak terkocze. Przed regulacją tego nie było słychać. Kurka wodna. Wszystkie ssące były ciasne, wszystkie wydechy były luźne i wszystkie pompowtryski były podstawione. No, Francja. Francja, majstry. Właśnie to są auta z Francji. Robimy kalibrację jeszcze skrzyni. Tu coś od Blue się świeci, zobaczymy, co jest. Kurka wodna. Śliczna 560. Ajajaj. Myślę, że teraz kierowca będzie zadowolony.